Cześć ludki, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na y, moim kanale. Jeżeli jeszcze się nie zorientowaliście po nazwie kanału, bądź też choćby tej fladze, chciałabym tutaj prezentować Wam y, treści, szerzyć wiedzę na temat aseksualności, na temat wszystkich pokrewnych do niej zagadnień. Dlaczego w ogóle zdecydowałam się na założenie tego kanału? Y, takim głównym powodem jest brak treści po polsku tworzonych przez osoby aseksualne o aseksualności. Jedyne treści, jakie są łatwo dostępne w polskim internecie, to są artykuły z mało naukowych <laughs> portali, bądź też wywiady z y, seksuologami, a wiem po prostu z własnego doświadczenia, że tego typu treści nie zawsze są w stanie przekazać rzetelne informacje, często pełne są przekłamań, niedopowiedzeń, a biorąc pod uwagę fakt, że w ogóle w polskim społeczeństwie brak jest świadomości na temat tej orientacji, bądź też braku orientacji, o tym na pewno porozmawiamy sobie w którymś z przyszłych filmików. No biorąc pod uwagę ten fakt, szerzenie jeszcze dezinformacji po prostu przyczynia się do mm, tym większej szkody. Ważne jest tutaj zaznaczenie, że ja nie mam żadnej edukacji w temacie seksuologii bądź psychologii. Będę bazować oczywiście na opracowaniach naukowych anglojęzycznych, ponieważ no, po polsku nie ma za bardzo takich opracowań, jak już powiedziałam, oraz po prostu na doświadczeniach własnych i wielu, wielu osób aseksualnych, z którymi utrzymuję kontakt. Bardzo bym chciała, żeby te filmiki były przystępne, żeby właśnie dało się je na przykład wysłać jakiejś osobie wam bliskiej, bądź też randomowi z internetu, w przypadku internetowej kłótni. Wiemy, że takie sytuacje czasem się zdarzają. No a nie zawsze sami jesteśmy w stanie wyrazić nasze uczucia bądź przemyślenia. No i chciałabym właśnie przyjść Wam tutaj z pomocą i tworzyć takie treści kilkuminutowe, krótkie filmiki, które będziecie w stanie wysłać i które pomogą tym osobom, do których będziecie je wysyłać, przyswoić dan- dane treści po prostu w przystępnej formie. Tak więc niezależnie od tego, czy sami identyfikujecie się jako osoba aseksualna, czy też wasze dziecko, bądź partner, partner czy inna bliska osoba zdradziła wam, że identyfikuje się jako osoba seksualna, lub też po prostu jesteście <laughs> osobami, które chciałyby się czegoś na ten temat dowiedzieć. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. No i już za niedługo zapraszam na, na pierwsze materiały. Poza kanałem chciałabym Was również zaprosić na fanpage na Facebooku. Nazywa się Aseksualni Polscy.
Jeszcze nie jest aktywny, natomiast w najbliższym czasie zamierzam rozpocząć jego regularne prowadzenie. Tamte treści będą nieco lżejsze. Chciałabym, żeby ten kanał, filmiki pozostały na poważnie, <laughs> że tak powiem, i stricte edukacyjne, natomiast tam znajdzie się miejsce na jakieś lżejsze dyskusje, powiedzmy, czy też może jakieś memiki, <laughs> inne tego typu treści. No i wszystkie osoby aseksualne lub takie, którym bliski jest ten temat aseksualności, zapraszam również na grupę Aseksualni Polska. Dziękuję Wam za uwagę, no i zapraszam do następnych materiałów.